Łaskawy Boże, prowadź mnie. Łaskawy Boże, prowadź mnie. W Twojej woli wolność mam, w Twojej woli wolność mam. Niech Twoja łaska trwa. Łaskawy Boże, prowadź mnie. W Twojej woli wolność mam. Niech Twoja łaska trwa. Łaskawy Boże, prowadź mnie. Witaj, Panie, w tym nowym dniu. Szczęśliwa i radosna jest służba Tobie, bo w niej serce staje się naprawdę wolne i prowadzone ku świętości. Dziś chcę żyć tak, by wszystko było Tobie miłe. Myśl, słowo i czyn. Bądź ze mną od pierwszego oddechu poranka, aż po ostatnie światło wieczoru. Witajcie, moi drodzy. Szczęść Boże. Ta dzisiejsza modlitwa porządkuje serce. Uczy wybierać to, co naprawdę prowadzi do życia, a nie tylko przyciąga na chwilę. W niej proszę o łaskę, która nie jest przeczuciem ani nastrojem, lecz cichą siłą do wierności. Kiedy pragnę tego, co Bogu miłe, rodzi się we mnie lekkość i pokój, znak Jego obecności. Moi drodzy, módlmy się, uczyńmy znak krzyża. Łaskawy Boże, Ojcze światła, obdarz mnie dzisiaj Twoją łaską i spraw, aby została we mnie aż do końca dnia. Naucz moje serce pragnąć wyłącznie tego, co Tobie odpowiada i co się Tobie podoba. Uczyń moją wolę posłuszną Twojej, a mój krok prosty i prawy.
Zachowaj mnie od rozproszeń i od lęków, które kradną radość. Niech radosna służba Tobie będzie moją wolnością, a każdy obowiązek okazją do miłości. Jezu, prowadź. Duchu Święty, umacniaj. Ojcze, błogosław. Amen. Rano otwieram dłonie jak puste naczynie, a Ty nalewasz łaskę cichą, bez rozgłosu. Wolność nie krzyczy, to pewność, że idę w Twoją stronę. Świętość nie błyszczy, to codzienność wykonywana z miłością. Dziś chcę być prostą ścieżką dla Twojego dobra. Radosna służba Bogu jest drogą, na której serce dojrzewa do wolności. Moi drodzy, dziś wybieram to, co Bogu miłe. W Jego łasce jestem prawdziwie wolny. Niech Pan rozświetli Twój poranek swoją łaską. Bracie, siostro, niech umocni Twoją wolę w dobru i niech prowadzi Cię drogą świętości. Niech błogosławi Cię Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Kochani, idźmy w ten dzień z łagodną odwagą. W każdej sprawie szukajmy tego, co Bogu miłe, a radość służby niech będzie naszym pokojem. Twoja wola, mój pokój, Twoja łaska, mój dzień, Twoja miłość, mój krok. Niech Bóg prowadzi przez poranek. Niech Jezus prowadzi przez poranek. Niech Duch Święty prowadzi przez poranek. Do usłyszenia, moi drodzy. Posłuchajcie piosenki na ten dobry początek dnia.
W ciszy płyną łzy jak rzeka, w sercu echo Twoich słów. Świat się kruszy, czas ucieka, lecz w Tobie zawsze jest znów.
Boże, Twoja miłość przezwycięża wszystko, gdy ciemność spada. Ty jesteś blisko, Twój dotyk koi, rozprasza mrok. Tyś moim światłem, Tyś moim Bogiem, krok za krok.
Zagubiona w cieniu drzew, w poszukiwaniu Twoich dróg, wiatr niesie Twój święty śpiew, jakby światło przebiło próg. W Tobie odpoczynek duszy, w Tobie cisza, w Tobie czas.
Boże, Twoja miłość przezwycięża wszystko, gdy ciemność spada. Ty jesteś blisko, Twój dotyk koi, rozprasza mrok. Tyś moim światłem, Tyś moim Bogiem, krok za krok.
Twoje ramiona wieczny dom, Twój głos jak deszcz na suchy ląd. W Tobie nadzieja, w Tobie pieśń, w Tobie miłość, która nie zna łez.